Panie, to pani marszałek Biejat. Zagłosowaliście za budżetem ochrony zdrowia, w którym brakuje 20 miliardów złotych. To oznaczał dłuższe kolejki, realną ludzką krzywdę, tysiące ludzi stracą zdrowie, stracą życie. Często i ty, i wodzimy mówicie o sprawczości. Czy te drobne sprawy, ogryskowa renta wdowia, czy pilotaż krótszego czasu pracy w paru firmach, są warte załamania publicznej ochrony zdrowia? W przeciwieństwie do Ciebie, Adrian, ja nie szukam e, wymówek, żeby nie robić rzeczy. Ja jestem w tej tak trudnej koalicji po to, żeby załatwiać te sprawy, które oboje obiecywaliśmy w kampanii w 2023 roku. I dzisiaj te starsze osoby, które nie tylko tracą partnera, małżonka czy małżonkę, ale również środki do utrzymania się na starość, nie mogą czekać. Na wsparcie ze strony państwa, aż wreszcie objawi się idealnie kulisty rząd. Dzisiaj kobiety, które oczekują, że staniemy po ich stronie, nie mogą czekać z zmianą definicji zgwałcenia, tak, żeby nie musiały się już nigdy tłumaczyć, że to nie jest ich wina, że ktoś im zrobił krzywdę, aż wreszcie ten rząd będzie idealny. I w tym rządzie, w tym rządzie, tak, który tak ci się nie podoba, w rządzie Donalda Tuska, lewica nie boi się wywalczać tych spraw. I w sprawie ochrony zdrowia również będziemy walczyć. W przeciwieństwie do ciebie nie poddajemy się na starcie. Złożymy konkretną propozycję zmiany finansowania systemu ochrony zdrowia, po to, żeby on był wreszcie uczciwie i zapewniał wszystkim bezpieczeństwo. Czas na trochę, odrobinę odwagi, zamiast siedzenia na ławce rezerwowej i, teraz i wiecznego Adrian Zandberg i jego czas na riposte. Magda, o czym ty mówisz? Przecież bez was ten rząd nie ma większości. Gdybyście się postawili w tej sprawie, to ten mogliście nas, to przeforsować. Rzecz polega na tym, że tego to nie zrobiliście. Magda, tu nie chodzi o polityczne przepychanki, tylko nie, o krzywdę tysięcy o ludzi. Rzeczy, Naprawdę. Tak? Naprawdę są ważniejsze rzeczy niż stołek marszałka Sejmu dla Włodzimierza Czarzastego. To są sprawy ludzi. Tak, dokładnie tak. I te sprawy ludzi ja załatwiam, a ty nie. Zapytajcie teraz Adriana Zabberga, 20 co miliardów, miliardów euro, które Pani ja. profesor za tym zagłosowaliście.